Równości. No właśnie, które? Czyli mam takie coś. I jak tu jest plus pomiędzy, to co znaczy? Że mnożę te rzeczy. Czyli jest 16 razy 9. Mam tak logarytm 2 z 16 plus logarytm 2 z 9 równa się logarytm 2 16 razy 9. Czyli logarytm 2 z 144. Czyli na pewno będzie odpowiedź C. I co dalej? No to wyliczmy sobie to. Logarytm 2 z 16, nie wiem ile wynosi. 2 do jakiej potęgi da mi 16? 2 do x równa się 2 do czwartej, czyli x równa się 4. Czyli wiem, że to będzie zastąpione czwórką. Gdzie będzie 4 plus coś. To gdzie mamy czwórkę? 4 plus coś, tylko tu. Odpowiedź E. To wszystko w tym zadaniu. Pamiętaj, w komentarzu na dole są filmy, które uzupełniają zawsze dany temat. Jak się czujesz z tego tematu źle, to sobie powtórz. I na stronie głównej mojego kanału też są tam playlisty maturalne i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc zaglądnij. Tam wszystko na Ciebie czeka. Jest za darmo i fajne jest też.